Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj pokażę Wam okręcik, którego dość dawno nie pokazywałem. Autorej, autorem tejże bitwy jest kolega Olokes. Dziękuję za podesłanie tej powtórki. To jest, moi drodzy, Irian ósem, ósemka z linii azjatyckiej. Jak sobie na niego popatrzymy, to troszeczkę przypomina nam Kutuzowa, bo to wygląda w zasadzie prawie tak samo. Również ma cztery wieże z działami kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Tu jest mniejszy, zdecydowanie mniejszy zasięg tych dział. One mają zasięg siedemnaście i pół kilometra, na Kutuzowie jest to dziewiętnaście przecinek jeden. No nie mamy dymu, mamy sondę hydro i mamy szybkie przeładowanie torped. Tych, te wyrzutnie torpedowe to jest rzecz dosyć ciekawa na tym okręcie. Po pierwsze, torpedy to są torpedy deep water, które działają na pancerniki, krążowniki i lotniskowce, nie działają na niszczyciele i trzeba o tym pamiętać, że tymi torpedami do niszczycieli skutecznie nie postrzelamy, aczkolwiek możemy trafić na graczy, którzy jak dostaną sygnał o tych torpedach, to i tak będą niszczycielem próbowali odkręcać, kątować się i tak dalej. Zrobią to po prostu odruchowo, natomiast one są nieszkodliwe dla tej klasy okrętu. To jest jedna rzecz. Te wyrzutnie są dwie, torped jest pięć w każdej wyrzutni. Można nimi strzelić na szeroko i na wąsko. Mają dosyć wysoką alfę, siedemnaście tysięcy dziewięćset obrażeń są w stanie zadać. Bardzo dużą prędkość, która wynosi sześćdziesiąt dziewięć węzłów. No i ich jakby wartość wykrycia jest niezwykle niska, jak na taką prędkość, bo wynosi, wynosi to zero przecinek osiem kilometra, czyli osiemset metrów. I co ciekawe, czas reakcji potencjalny przeciwnik ma, jeżeli te torpedy do niego płyną, cztery i pół sekundy, więc w zasadzie jeżeli płynie przeciwnik na te torpedy, no to, to prawie że nie ma szans na ich wyminięcie. To jest na pewno atut tej jednostki. Oczywiście działa też robią robotę, szczególnie przeciwko niszczycielom i przeciwko krążownikom. Pancerniki standardowo można palić lub zadawać im obrażenia, jeżeli użyjemy sobie zapalnika bezwładnościowego. Prędkość wylotowa pocisków to jest osiemset pięćdziesiąt metrów na sekundę, zarówno dla pocisków przeciwpancernych, jak również dla pocisków odłamkowo-burzących. Dość przyzwoita obrona przeciwlotnicza tej jednostki. Powiem Wam tyle, że no, ta średniego zasięgu, która Działa na dystansie od zero przecinek jeden do trzy i pół kilometra, zadaje dwieście pięćdziesiąt dziewięć obrażeń na sekundę, celność to jest na poziomie dziewięćdziesiąt procent, natomiast ta dalszego zasięgu ma znacznie mniejszy D P S, e, wynosi sto czterdzieści trzy i pół obrażeń na sekundę, ale tutaj już mamy zasięg od trzy i pół do pięć przecinek osiem kilometra i na takim dystansie ta obrona przeciwlotnicza jest w stanie strzelać. Jeżeli chodzi o kamuflaż tej jednostki, to bazowo wynosi on trzynaście przecinek dwadzieścia dziewięć kilometra, a co do torped, to nie powiedziałem Wam chyba, że one mają trzynaście i pół kilometra zasięgu, więc można torpedami spokojnie z niewidki tutaj działać, jeżeli chodzi o okręty przeciwnika. Jak widzicie, tutaj kolega ma kamuflaż dziesięć przecinek osiem, więc mamy jakiś tam margines zapasu, aby tymi torpedami tutaj działać, pracować na niekorzyść przeciwnika. Akatsuki jest w tej chwili wykryte, idzie salwa, ona będzie niecelna, bo widzę, że ten Akatsuki tutaj manewruje cały czas prawo, lewo. Wydaje mi się, że gdyby centralnie nad nim strzelić, to te pociski bez problemu by trafiły. Tutaj wykonał manewr, bardzo ładnie przewidział to, co zrobi kapitan tego niszczyciela Olokes i niszczyciela już się żeśmy w tym momencie pozbyli. Z powietrza okręt jest widoczny bazowo z siedem przecinek cztery, z dystansu siedem przecinek cztery kilometra. Średnica zawracania identyczna jak na Kutuzowie, siedemset sześćdziesiąt metrów, więc w miarę zwrotna jest to jednostka. Na przykład porównując chociażby do Czapajewa na ósmym tierze, i czas przestawienia steru wynosi dziesięć przecinek trzy dziesiąte sekundy. Jeżeli chodzi o trafienia z pocisków A P w Cytadele, no to wiadomo, że w zasadzie będziemy mogli w ten sposób tylko trafiać krążowniki pancernikom, pancernikom Cytadeli z kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry nie wbijemy. To wartość obrażeń takiej jednej trafionej Cytadeli wynosi trzy tysiące trzysta, natomiast maksymalne obrażenia z H E Q wynoszą dwa tysiące dwieście, więc, więc no, całkiem nie najgorzej. Czy jeszcze coś Wam powinienem powiedzieć o statystykach tego okrętu, tak się zastanawiam. Na razie wynik bitwy jest teoretycznie dla nas korzystny, jak widzicie. Mamy przejęte dwa kapy, mamy zatopione trzy okręty wroga. Olokes tutaj zatopił na ten moment jeden, zrobił nieco ponad szesnaście tysięcy obrażeń, ale tu sytuacja będzie się rozwijać, tutaj będzie naprawdę dobry, dobry wynik w tej bitewce. Ja widziałem screeny, które, które ją podsumowują i myślę, że tu kolega zrobi naprawdę dobrą robotę. Widzicie, już tutaj zostały wystrzelone torpedy do Georgii. Tu mamy ten reload boost, torpedo reload boost, czyli szybkie przeładowanie torped. Pod Y możemy sobie tego oczywiście użyć, jeżeli będzie taka potrzeba. No, czasami jest potrzeba, ponieważ te torpedy przeładowują się w sto trzydzieści trzy sekundy, więc to jest dosyć dużo, bo, bo to jest ponad dwie minuty, także, także tych torped zbyt wiele w trakcie bitwy rzucać nie możemy. Widzicie, nadal jest zbagowany, nadal jest zbagowane to, że, że jeżeli próbujemy śledzić pociski lub torpedy, to gdzieś tam pokazuje nam zupełnie inny sektor mapy. Teraz jeszcze Georgia dostała podpałkę i zobaczcie, myślę, że przynajmniej dwoma torpedami zostanie trafiona. W sumie przyjęła prawie dwadzieścia dziewięć tysięcy obrażeń, więc całkiem fajnie, całkiem spoko to wygląda. No i teraz będzie strzelanie do Fidżi. Zobaczcie, już sobie Olokos załadował pepeki. Te pepeki na takim dystansie dwanaście kilometrów i poniżej są bardzo skuteczne przeciw krążownikom i spokojnie można z nich bijać w cytadele, nawet w lepiej opancerzone cele niż Fidżi. No tutaj akurat nie polosowało, jak widzicie, to Fidżi też odkręca. Zobaczcie, jak wygląda śledzenie pocisków, tak? No przecież to jest jakieś nieporozumienie, jeżeli chodzi o te powtórki. Pokazywało nam gdzieś tam granice mapy. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. To kiedyś na powtórkach w miarę dobrze działało. W tej chwili te powtórki są jakby, wyglądają coraz gorzej. Ja się pewnie powtarzam z narzekaniem na te powtórki, ale niestety takie są fakty. Wargaming na razie ma to w nosie. Zwracaliśmy uwagę na ten problem, jeżeli chodzi o tworzenie kontentu w Sankt Petersburgu i na tym nasze jakby rozmowy się skończyły. Może kiedyś znajdą czas na to, aby, aby ten system powtórek troszeczkę usprawnić. Niestety na razie jest jak jest. Tutaj koncentracja, zobaczcie, na Fidżi. Myślę, że warto by było tą jednostkę zatopić. Manewrowanie prędkością. Widzicie, tutaj jest cała stop. W tej chwili już kolega zwolnił. Te salwy z Fidżi były niecelne. Teraz zaczyna, jak widzicie, przyspieszać, aby znowu utrudnić Fidżi. No tak się dzisiaj gra. Ja sam powiem szczerze, mimo że już trochę w World of Warships czasu gram, trochę tych bitew rozegrałem, to powiem Wam, że mam z tym problem. Jeżeli ktoś manewruje i robi to dobrze, jeżeli się nie zatrzyma, jeżeli nie zaśpi, to naprawdę mam problem z trafianiem takich okrętów, zwłaszcza gdzieś tam na większych dystansach. No ci gracze potrafią naprawdę tutaj uprzykrzyć życia, zwłaszcza jeżeli strzelacie z pancernika, gdzie przeładowujecie działa średnio powiedzmy co około trzydzieści sekund. Jest to naprawdę irytujące, gdzie, gdy nie możecie, nie możecie przeciwnika trafić.
No ale na tym ta gra między innymi polega. Jeżeli ktoś potrafi prędkością okrętu manewrować, myślę, że manewrowanie prędkością okrętu jest często dużo bardziej skuteczne zarówno przeciwko torpedom, jak i przeciwko działom artylerii głównej jest bardziej skuteczne aniżeli, aniżeli, moi drodzy, nawet manewrowanie sterem okrętu. Gdy się połączy te dwie rzeczy razem, to już naprawdę można zdziałać czasami cuda. Czasem się może zdarzyć tak, że ktoś przewidzi nasze ruchy, nie strzeli torped na przykład po, po pasku, tylko gdzieś tam, gdzie wydaje mu się, że popłyniemy, i to też bywa skuteczna metoda. Mamy osiemdziesiąt tysięcy obrażeń. Widzę, że tam jeszcze pożarek na którymś z tych okrętów pracuje. No, teraz wypływa Amalfi, to jest dość zwrotny okręt, z nim na pewno nie będzie łatwo. Zobaczcie, Nagato odkręciło, mimo że wydawałoby się, że będzie Nagato szło tam, gdzie Amalfi, to jednak kapitan Nagato postanowił, zobaczcie, wykręcić. Teraz będą tutaj rzucone kolejne torpedy tuż przy wyspie. Jak widzicie, to jest, to jest dobra metoda, bo na pewno to drugie Nagato będzie tutaj prawdopodobnie skracać. Tam jeszcze teraz jeden z tych siódmotierowych pancerników złapał tą torpedę, więc jak widzicie, skuteczne to było torpedowanie. No i teraz kolejna salwa. Oczywiście trzeba jak najszybciej odkręcać, uciekać. Miejmy nadzieję, że nie jest przeładowany ten okręcik. Chyba na nas się będzie skupiał mimo wszystko. Nie wybierze jako priorytetowego celu Orkana, zobaczcie. Chociaż nie może się na razie kapitan tutaj Nagato zdecydować. Myślę, że ma szansę dostać te torpedy. Chyba zwolnił nieco. Jedna powinna prawdopodobnie wystarczyć do tego, aby go zatopić. Tam kolejny Nagato, zobaczcie, dostaje torpedy. Tak jak mówiłem, no, torpedy tego okrętu to jest na pewno atut i, i, i nie trzeba jakby o nich zapominać, nie trzeba się nastawiać na działa. Trzeba myśleć tak, jakbyśmy grali takim dużym, przerośniętym bardzo niszczycielem. Mamy dublet, to jest frag numer trzy z tego co widzę. No i myślę, że za chwilę będziemy mieli szansę na kolejne tutaj fragi. Fidżi nam się w tej chwili chowa. No, przed chwileczką próbowało sobie strzelać. Próbowało sobie strzelać, wykorzystując gdzieś tam obniżoną część wyspy. W tej chwili przeciwnicy na nas, jak widzicie, nie mają już spota. Jeżeli tu zza tych wysp nie zdecydujemy się wypłynąć, to prawdopodobnie nie będą nas widzieli. A tu mogłyby się przydać, słuchajcie, apeki, ale niestety były załadowane pociski odłamkowo-burzące. Jeszcze Amalfi chyba dostało dwa hity, mam wrażenie, ale nie jestem pewien. Wynik nam już się zrobił naprawdę bardzo przyjemny, blisko sto siedemdziesiąt tysięcy obrażeń. No i teraz tutaj będziemy w zasadzie z naszymi sojusznikami ze wszystkich stron, myślę, ostrzeliwali, ostrzeliwali tutaj te okręty. Tu na Fidżi nie będzie już przestrzału, jak widzicie, jesteśmy zbyt blisko wyspy. No i teraz trzeba wybierać dobre cele. Chyba lepszym celem jest na ten moment Amalfi niż Georgia, mimo że Georgia jest dla nas groźniejszym przeciwnikiem, ale tego Amalfi trzeba po prostu jak najszybciej zatopić, aby do nas nie strzelał, bo on też tymi sapami będzie w stanie nam zadać naprawdę bardzo duże obrażenia. Teraz solidna salwa od Georgii, no i na dobicie Fidżi może się uda zrobić na tym Fidżi teraz Krakena. Inne jednostki nie mają chyba przestrzału na ten okręt. Tak jest, mamy Krakena i czas zabrać się, moi drodzy, w tym momencie za Georgię. Myślę, że jak tutaj sojusznicy nas wspomogą, widzicie, lotniskowiec, który jest z nami w dywizjonie, właśnie zmierza w kierunku Georgii, to myślę, że wspólnymi siłami tutaj prawdopodobnie uda się zrobić fraga numer sześć i myślę, że to będzie taka kropeczka nad i. Zobaczymy, czy ten frag numer sześć będzie na Shokaku, czy będzie na Georgii, czy jeszcze w ogóle uda się tego Shokaku zatopić. Gdzieś tam za około półtorej minuty bitwa się powinna skończyć. Może nawet szybciej, bo Akizuki, zobaczcie, przejmuje kapa Charlie i prawdopodobnie za chwilę będziemy żegnali kapitana Georgii i będziemy zmierzali do podsumowanka tejże bitewki. Także zapraszam na screen. Ok, jesteśmy na podsumowaniu bitwy. Zobaczcie, prawie dwieście tysięcy udało się zrobić koledze. sześć torped, sześć fragów, duży kaliber, wsparcie, Kraken, dublet, no piękne, piękne naprawdę medale. Myślę, że tutaj bardzo, bardzo pozytywna bitwa. Do tego jeszcze doszło dziesięć zestrzelonych samolotów, dwa tysiące siedemset czterdzieści cztery expa. Tutaj było losowanie na dziewiątki, więc, więc nie było, nie było na topce. Te najgroźniejsze dla nas okręty dwa, czyli Musashi i Georgia, były dziewiątego tieru. Myślę, że, że to były naj, naj takie jednostki, które największe jakby wyzwanie dla nas stanowiły, bo ten okręt ma dość słaby pancerz i z dział tych, tych pancerników potrafi naprawdę przyjmować obrażenia. Zresztą Oba, oba Nagato myślę, że też mogły być dość groźne. Widzieliście, tam padały salwy takie z dosyć sporymi obrażeniami. Tutaj możecie zobaczyć z obeków dwieście, sto siedemdziesiąt jeden trafień za siedemdziesiąt jeden tysięcy, trzydzieści jeden trafień z pepeków za jedenaście tysięcy sześćset, z pożarów wpadło do tego trzydzieści jeden tysięcy obrażeń, z zalań ponad dwadzieścia, a z samych sześciu torped sześćdziesiąt ponad dwa tysiące obrażeń. Bez konta premium kolega zarobił w tejże bitewce dzięki modyfikatorom i pięćdziesiąt tysięcy widzę z misji bojowej, osiemset siedemdziesiąt jeden tysięcy. Gdyby konta premium używał, to byłoby to milion trzysta jedenaście tysięcy. Mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała. Ja zapraszam oczywiście na kolejne powtóreczki i do usłyszenia.